Manko, z tej strony 19 Kruszyna 83. Dotarła do mnie przesyłka z Makscollection. Moje zamówienie. Sorki, że nagrywam na ziemi, ale nie miałem gdzie go tego położyć. Także może otwórzmy to. Czekajcie. Oj. Zobaczcie, jest to Bundesliga Multipack. Będziemy otwierać, także mamy starter pack z Bundesligi wszystko. Kupiłem też sobie, zobaczcie, to jest kalendarz adwentowy. To będziemy otwierali w grudniu. To będziemy, tu się otwiera, widzicie, tak jak czekoladki, tylko że tutaj są karty. Zamiast czekoladek są karty. I to będziemy codziennie jedno okienko będziemy otwierać. Tam są jakieś karty specjalne, których nie ma ogólnie w tym. Nie są dostępne w saszetkach i w boksach. I tu mamy coś fajnego. Tu mamy coś fajnego, zaraz wam pokażę. Przyjdą do mnie jeszcze puszki. Puszki na razie nie dotarły, ale są zamówione. Zamówiłem 4 puszki. 3 takie małe, bo się różnią limitkami. I taką większą jedną. A zobaczcie, co tu mam. Champions League 2014-2015 Nordic Edition. Cały box będziemy też otwierać. Fajnie. Także co? To był krótki unboxing. Jak wam się spodobało, to zapraszam. Nie, to zapraszam, to zostawcie łapkę w górę. No i co? Trzymajcie się. Cześć, na razie.